Cześć, siemano, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mam dla was pewną hybrydę, którą zresztą za chwilę już wam zaprezentuję. Także możemy przechodzić, nie wiem nawet jak ją nazwać, bo jest to połączenie Ligi Francuskiej, trochę Brazylii, no i Liga Angielska. Także tak to wygląda i zobaczymy, jak to będzie wyglądać już na formacji, całej formacji oczywiście 4-5-1. Taką sobie wybrałem. Na bramce Salvatore Sirigu, bardzo solidny bramkarz. No co można o nim powiedzieć. Bardzo dobre warunki, 192 cm. Taniutki, bo tylko 800 monet za niego zapłaciłem. 87 refleksu, 86 parady. To jest jeden z moich ulubionych takich tańszych właśnie bramkarzy właśnie w FIFA. Okej. Jedziemy dalej. Dalej mamy Marcelo. Tak jak mówiłem, będzie to połączenie takiej Ligi One Brazylii oraz Ligi Angielskiej. Także Brazylijczykiem tutaj jest Marcelo. Marcelo, no, technicznie dobry zawodnik, naprawdę bardzo dobry. Tempo przeciętne jak na bocznego obrońcę. Co się u niego takiego wywyższa? Może dribbling, jak na lewego obrońcę już się powtórzył po raz kolejny. Ale dribbling jeszcze ma tu dobre. Główki nie najlepsze, obroną nadrabia. No i wysoka pracowitość w ataku. Oczywiście lewonożny. Na SO pierwszy będzie David Luiz, to będzie się tutaj bardzo ładnie łączył. Już przetransferowany z PSG. Jak widzicie, trochę za niego zapłaciłem, bo 15 tysięcy. Kupiłem go znaczy tuż jak po tym, jakiego karta w ogóle wyszła. Chciałem sobie właśnie przetestować tego zawodnika. No, także dobre tempo, dobra obrony, dobre główki. No, jedynie ta pracowitość nie jest najlepsza jak na obrońcę, ale Thiago Silva tutaj będzie się bardzo ładnie uzupełniał, który ma wysoką obronę. No, zdecydowanie lepsze statystyki ma Thiago Silva niż David Luiz, jeśli chodzi o obrońcę. Ma wyższe tempo, wyższą obronę, wyższe główki. Także on nadrabia tą obronę. Na prawej stronie będzie zawodnik BPL Kyle Walker. Kyle Walker, który no, wszyscy chyba go znają ze względu głównie dlatego, że po prostu ma 92 tempa. To jest jego takim główna charakterystyczna cecha u niego właśnie.
Dobra. Na SP gra Ramirez. Ramirez, zawodnik Chelsea. Tutaj będzie też się bardzo ładnie łączył. No, jedyne co tutaj jest, że tak powiem, mało, mało dobre, jeśli chodzi o niego, no to jest, no nie jest najwyższy, jeśli chodzi o środkowego pomocnika. Ma niską obronę, niskie główki, tutaj bardziej taki zawodnik trochę ofensywny. Natomiast myślę, że mimo wszystko to będzie wyglądać w jego przypadku dobrze, bo ma wysokie tempo. Na SP Ramirez, który jak widzicie już się bardzo ładnie łączy z Luisem i Thiago Silvą, a na LP zagra sobie Willian.
I'm not a rapper, I just talk a lot of spitting.
Willian zakupiony za 2400.
Chief Chief and the Beacon, I'm rolling with B Skis and the team strong.
No, kolejny zawodnik, który jest bardzo szybki w tym składzie, bardzo dobry technicznie, no 4 gwiazdki sztuczek, strzały, no, może niby ma 71, ale o wiele lepszy ma tak zwane strzały z woleja.
We love 'em and duck 'em and lead 'em on. I'm the teacher, here's a lesson, read along, snitches. I drop the song, snitches. Where's the competition? We get hyphy, mess around and make the wrong decisions. Yeah, we the ones to watch. Spend a whole day watching. I'm at the spot, poking Spock with the more gang partner. Say I'm the only one?
Ok.
Girl, you can't groupie, you messing with all my rapper friends.
Williana już mamy. Na PP mamy Arona Lennona.
New trends, but we never change. We stay the same.
Aaron Lennon, kolejny zawodnik bardzo szybki.
Huckleberry, say my name. What's my mother loving name? The chow, I'm making my city proud.
Taniutki, bo tylko 800 monet.
Got the pocket full of venom and better I bet them it's crack.
Jak dla mnie bardzo niedoceniany zawodnik, zwłaszcza w FIFA.
Let them react to the fact that I'm killing 'em, baby.
Może jest niski, bo ma tylko 165 cm, ale za to nadrabia właśnie to tempem i driblingiem.
I blame it on the dumb green Yoda, mixing with red Jedi. First flight of United Airlines Red Eye. Yes, I rap in my corduroy pajamas.
Ok. Na pierwszym SPO grać będzie Juan Mata.
Sammy Huckleberry, gosh damn it. Don't hurry, fuck it, let's burn a blunt.
Juan Mata, zawodnik Manchesteru United, zakupiony za 8700.
Cut it, gut it, stuff it, hurry up. Pop in a bottle and pour it in a funny cup. On the way to the Bahamas in my polka dot pajamas.
No, tutaj bardzo, bardzo wysoki dribbling, dobre strzały, przeciętne tempo, natomiast no, ten zawodnik ma naprawdę świetne, świetne strzały finezyjne.
I'm the type to roll a Ella while I'm watching The Wire. I'm the type to watch a million episodes till I'm tired. I'm the type to put some PB and jelly up in my belly. I could be a Jimmy Stewart if you were more like Grace Kelly, Sammy. Chow, double chin, brow. I'm done with pussy, I'ma push it in your tushy now.
Na SPO, jak już pewnie widzieliście, jest Wayne Rooney.
Going wacky like dang, I'm getting Doritos stains on my khakis.
Wayne Rooney, który też ma przeciętne tempo, natomiast zwłaszcza ma te strzały bardzo dobre.
Back of the whip with the town fam. Knocking the jams out your mama's sedan, damn. I remember when that shit played. I swear the song brings me back to Seattle in fifth grade. I was punking bullies and getting saved by the bell.
Akurat właśnie u Rooneya są tak zwane strzały tylko i wyłącznie na siłę.
Crushing on Sally Mae and Michelle.
Jak dla mnie mi się tak nim dobrze gra.
Went from Lunchable snacks, milk box in my knapsack, graffiti spray, hoodies, one backpack.
No, niestety trochę złe pracowitości jak na SPO, ale myślę, że powinien sobie poradzić.
I'm getting a little tired pages, seeing different numbers and shit. Now you're getting mad 'cause I don't got the clutter and shit.
Właśnie ten
I mess with other chicks, at least I'm using rubbers and shit.
Rooney jest czasami takim drugim SP i to też jest w pewnym momencie w obronie lepsze.
Never wanna leave something I rough now, mount every single door and then knock now, get back up, let's wrap it up, slow the beat down so I can spit it fast on these schmucks.
Ok. No i to na ataku bestia Samuel Eto'o, zawodnik, którego nie muszę nikomu przedstawiać.
Take it real slow, got a little more and a little more, but I don't sell yo. I'm telling you what I'm using for. Damn, running for the motor, fuck 'em all. We can all live happily.
Jest to zawodnik, no, kompletny, że tak powiem, jeśli chodzi o napastnika.
I got a bag with me, you can have these. Pass a purple, baby, bucket, pass to me before I pass a beat.
Back to Master P, 'cause my class long, your class hurt.
Nie dość, że świetne sztuczki, dribbling, to jeszcze do tego strzały i tempo, no to co najbardziej potrzebuje napastnik.
My glass bong got a glass perk. I fast forward, leave you back in reverse. I would try a little harder, but my back hurt, huh?
No i do główki też umie wyskoczyć.
Back problems in my family genes. That isn't relevant, but I just thought I'd explain. My mama always told me eat up all of your grains.
Także tak to wygląda.
Don't smoke crack, rock, rap, better all of these things.
Jeszcze sobie zobaczę. Tutaj tak pokażę wam wszystkich zawodników po kolei.
So I tore up the rules. The chow, I party before it was cool. <laughs> The chow, I showed up to the class in chaps.
Możecie sobie zobaczyć, za ile każdego kupiłem, ile ten skład kosztuje.
I never rocked Jordans, my parents couldn't afford 'em. A lot of girls I used to look at never look back at me.
No nie mam menadżera, ale jak widzicie, jest to zgrania.
Now they plotting with their girlfriends trying to get back at me.
Każdy ma przynajmniej 9.
I fucked them over, I fucking told them it's fucking over. Now she sloppy drunk and I'm fucking sober.
Nawet Walker, no który tutaj ma właśnie 9 zgrania dzięki Lennonowi.
You think I'm joking, baby? You think you're breaking my heart, but do I look broken, baby? I don't even blaze anymore. Okay, I'm smoking, man.
Okej, dobra, także ja już będę kończył.
I'm always saying, baby, who can you trust? I swear these girls, they be asking for too much.
Dzięki za oglądanie.
Women want me to take care of them, marry them, get on with them, and bury them.
Sorry, że tak powiem, za taki ucięty trochę ekran.
And on our anniversary, something special prepare for them.
No ale action znowu nawalił i no cóż, no trzeba sobie jakoś radzić.
Chill with them, be real with them, love them, and have a meal with them. On the real, I don't feel I could deal with them. You feel me though? Yeah.
Także wolałem nagrać wam ten materiał.
Yo, city, do you feel me though? And I'm done.
No i co, mam nadzieję, że składzik wam się spodobał.
Nah, I won't charge you for it.
Taka trochę niecodzienna hybrydka.
I hate authority. Got a problem with law enforcement. All right, man, run that back.
No dzięki jeszcze raz za oglądanie.
I'm good.
Komentujcie, subskrybujcie. No i do zobaczenia w kolejnych materiałach.